Witam na kanale Gotuj z Maszką. W tym odcinku pokażę Ci, jak zrobić pyszną rybę po grecku. Zapraszam do oglądania. Do tego potrzebuję marchew, pietruszka, seler, cebula, pasta pomidorowa i ryba. Cebulę kroję drobną kostkę. Na patelnię wlałam troszeczkę oleju i wrzucam cebulę do smażenia. A jeszcze zapomniałam pokazać, że dodaję do tego por. Kroję w cienkie paski. Seler ścieram na tarce na dużych oczkach. Korzeń pietruszki też ścieram na dużych oczkach. Cebula się podsmażyła, wrzucam teraz seler, pietruszkę i por. Posypuję solą i pieprzem. I zostało mi zetrzeć marchewkę. Też ścieram na dużych oczkach. Startą marchewkę wrzucam do warzyw. Następnie dodaję jedną łyżkę domowej wegety. Delikatnie wymieszam. Dodaję cały słoiczek pasty pomidorowej. Do słoiczka nabieram troszeczkę wody, płuczę i wszystko wlewam do warzyw.
Wrzucam list lawrowy i trzy cztery ziele angielskie. Na koniec do smaku dodaję czosnek, może być suszony, może być świeży, i czerwoną słodką paprykę. Pamiętaj, jak farsz będzie już gotowy, żeby wybrać ziele angielskie i liść lawrowy. Dodaję pół szklaneczki wody, dokładnie wszystko wymieszam. Przykryję pokrywką i będę dusić do miękkości warzyw. Sprawdziłam warzywa, już są miękkie, także wyłączam. Ja akurat kupowałam mrożoną rybę, już mi właśnie się rozmroziła. Kroję ją na mniejsze kawałeczki. Przyprawiam solą, pieprzem i przyprawą do ryb. Następnie każdy kawałek obtaczam w mące. Na patelnię wlewam olej, podgrzewam i wstawiam rybę do smażenia. Smażę do złocistego koloru. Ryba i farsz jeszcze są ciepłe, dlatego będę od razu przekładać. Mój dzisiejszy przepis będzie ryba po grecku w słoiku. Na dno wrzucam farsz z trzy łyżki, taki pełny. Później układam rybę. Następnie znowuż farsz i znowuż rybkę. I tak napełniamy cały słoik.
I w taki prosty sposób mam przygotowane rybę po grecku w słoiku. Zamykam pokrywką, odkładam do ostygnięcia, a później wstawiam do lodówki. Jeśli chcesz być z moimi przepisami na bieżąco, subskrybuj mój kanał i pamiętaj nacisnąć dzwoneczek. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie mojego kanału.